Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, w tym nastrojowym świetle zachodzącego słońca. Dzisiaj opowiem Wam o książkach, które udało mi się przeczytać w lutym. Z tego co pamiętam, było ich 10 albo 11. Zanim zaczniemy mówić o tych książkach, to chciałabym tylko powiedzieć, że pomyliłam się w poprzednim filmie, bo wspomniałam tam o Mexican Gothic i powiedziałam, że czytałam to w lutym i będę Wam o nim mówić teraz, ale to był błąd, bo ja czytałam tę książkę w styczniu i już Wam o niej mówiłam, więc jeżeli nie zapomnę, to tutaj gdzieś będzie odnośnik do podsumowania stycznia, w którym będziecie mogli posłuchać trochę więcej na temat moich odczuć po lekturze Mexican Gothic. A pierwszą książką, którą przeczytałam w lutym, była Moja lista gości Rebeki Serle. To jest książka obyczajowa. Opowiada o Sabrinie, która w swoje 30. urodziny bierze udział w takiej dość nietypowej kolacji, ponieważ znajduje się tam 5 osób, które ona kiedyś dawno temu wymieniła w takim ćwiczeniu, które na pewno większość z Was dobrze zna. Wymień 5 osób, z którymi chciałabyś zjeść kolację. No i Sabrina właśnie z tymi wymarzonymi 5 osobami spędza swoje urodziny. Między innymi wśród tych osób znajduje się Audrey Hepburn, znajduje się jej ojciec. Nie wiemy oczywiście, jakim cudem to się stało, ale to w ogóle nie jest w tej książce ważne. Uważam, że Moja lista gości to jest obiektywnie książka nieco gorsza niż 5 lat z życia Dani Cohen, tej samej autorki. Rozmowy, które toczą goście Sabriny, są dosyć nienaturalne i są dosyć sztywne. Uważam, że w ogóle postać Audrey Hepburn w tym całym towarzystwie wypada dość mocno pretensjonalnie i ja osobiście nie uwierzyłam kompletnie jakby w jej zachowanie, ono mnie nie przekonało i strasznie mnie ta postać tam uwierała, nie wiem dlaczego, ale po prostu coś było bardzo, bardzo nienaturalnego i sztucznego w całej tej sytuacji, co jest oczywiście zrozumiałe, no bo autorka prawdopodobnie nigdy z tą postacią nie miała do czynienia. Te ich rozmowy czasami nagle zupełnie wybuchają taką złością i wzajemnymi pretensjami. I to jakby nadawało trochę dziwnego takiego napięcia tej książce i odbierało mi osobiście sporo przyjemności z czytania. Jednocześnie zaskakująco dużo siebie odnalazłam w tej książce. I siebie, i dla siebie, bo ja się odnalazłam zarówno w postaci Sabriny, która patrzyła bardzo ślepo na swoje życie, z takimi wręcz klapkami na oczach. Myślę, że wielu z nas może sobie zarzucić w pewnym momencie życia coś takiego. Jednocześnie utożsamiałam się bardzo, bardzo z Jessicą, która po prostu nie może patrzeć na to, jak bliska jej osoba rujnuje sobie życie. Myślę, że Moja lista gości będzie dobrą propozycją dla kogoś, kto ma ochotę poczytać o uczuciach, powiedzmy, bardzo niejednoznacznych, bo to jest opowieść o miłości, która jest niekoniecznie piękną i budującą emocją, ale bywa też niszcząca. I No jest też o samotności oczywiście, o takich bardzo, bardzo trudnych wyborach. Myślę, że wiele rzeczy w tej książce jest dosyć uniwersalne i każdy może właśnie tam uszczknąć coś dla siebie. Nie jest to oczywiście coś, co zmieniło moje życie, ale zaskakująco dobrze spędziłam przy niej czas. Ona oczywiście, tak jak wspominałam, ma wady, więc pewnie też nie będzie czymś, co ja zapamiętam na bardzo długo, ale uważam, że jak na obyczajówkę to pozytywnie mnie zaskoczyła, w sumie podobnie jak tamta poprzednia książka tej samej autorki, więc być może będę trochę też z większą śmiałością po te obyczajówki sięgać, bo one faktycznie mogą być całkiem dobre, mogą być nieinfantylne i nieirytujące, chociaż moja lista gości miała takie momenty, które mnie delikatnie irytowały. Niemniej jednak mogę Wam ją z czystym sercem polecić. To jest taka, no, całkiem przyzwoita czterogwiazdkowa pozycja. Kolejną książką, i teraz nie mam jej już fizycznie, ponieważ ona była wypożyczona z biblioteki i to będzie bardzo niepopularna opinia. Mówię tutaj o opowieści podręcznej Margaret Atwood. Ja się cieszę, że w sumie zaczęłam przygodę z tą historią od literackiego pierwowzoru i jeszcze nie oglądałam serialu, więc nie mogę się o serialu wypowiedzieć. Natomiast ja oczekiwałam od tej książki zdecydowanie, zdecydowanie więcej i jakby z opinii, które krążyły wokół właśnie opowieści podręcznej, ja się spodziewałam czegoś, co po prostu wyrwie mnie z kapci, a ta książka niestety tego nie zrobiła. I być może dostanie mi się po głowie jakby po tej opinii, bo wiele osób tę książkę kocha. I dla wielu osób jest wręcz książką życia i lekturą obowiązkową. Ja absolutnie tej książce nie odbieram wartości, bo ona naprawdę dotyka niezwykle istotnych tematów, tylko po prostu sposób wykonania całości mnie niestety nie przekonał. W dużym, dużym telegraficznym skrócie to jest historia niedalekiej przyszłości, w której to bogaci ludzie mają takie jakby służące, które mają rodzić im dzieci. I właściwie tylko kobiety płodne i kobiety, no a już ciężarne to w ogóle, mają jakąkolwiek wartość. Jest tam jakiś gigantyczny problem z płodnością, ale on nie do końca jest w tej książce opisany dobrze, zresztą tak jak wiele innych rzeczy, ale właśnie do tego przejdę za chwilę. Ja mam dosyć sporo zarzutów do tej książki, ale jednym takim nadrzędnym jest chyba poziom po prostu skonfundowania, który ja ciągle czułam podczas lektury tej książki. Atwood nas wrzuca w zupełnie nową, nieznaną nam rzeczywistość i znamy ją tak naprawdę tylko ze szczątkowych opisów bohaterów i z ich spostrzeżeń, które naprawdę nie do końca są wnikliwe, bo oni też mają bardzo ograniczoną możliwość zorientowania się w tamtej sytuacji. Ona nam praktycznie nic nie tłumaczy i robi nam trochę taką próbę sink or swim, czyli albo się odnajdujesz w tym, ile ja Ci po prostu dostarczę informacji, albo nie. I w ogóle nie wiesz, o co chodzi. Ja byłam chyba trochę tą drugą stroną, że jednak potrzebuję mieć trochę więcej informacji, żeby jakkolwiek sobie ten świat móc nakreślić. I takie zabiegi, kiedy faktycznie jesteśmy wrzuceni w sam środek historii, nie do końca wiemy, co się dzieje i potem dopiero jesteśmy w stanie sobie ułożyć pewną całość. Takie zabiegi są oczywiście bardzo często udane. Natomiast w tej książce konkretnie mnie ono nie przekonało, nie przekonał mnie ten zabieg i trochę się męczyłam w związku z tym, bo cały czas czekałam na to, aż mi coś w końcu w głowie kliknie, że dostanę chociaż trochę więcej po prostu wytłumaczenia całego tego świata, a niestety nie za bardzo to dostałam. Pytania tylko mi się ciągle piętrzyły w głowie i właściwie pozostałam trochę bez odpowiedzi na sam koniec. Na pewno lepiej bym odebrała tę książkę, gdyby autorka powiedziała nam chociaż trochę więcej na temat tego, co się właściwie wydarzyło. Właściwie na czym do końca polega ten ustrój, czy on powstał w wyniku jakichś działań wojennych, bo o tej wojnie się gdzieś tam wspomina. Dlaczego Freda jest osobą, która pamięta cokolwiek z życia przed właściwie Gileadem, a niektórzy tego nie pamiętają albo przynajmniej nie mówią o tym. Dlaczego jest taki problem z płodnością? Dlaczego tak, a nie inaczej został on rozwiązany? No, tych pytań można by mnożyć i mnożyć, a odpowiedzi jak nie było, tak nie ma. I końcówka tej książki faktycznie próbuje nam prawdopodobnie co nieco wyjaśnić, ale ja szczerze mówiąc, nie wiem, albo już byłam trochę zniechęcona do tej książki, albo no nie potrafiłam mimo wszystko zrozumieć tego, co tam miało być mi wyjaśnione, bo to też była dosyć, dosyć dziwna koncepcja, ale jeżeli będziecie się chcieli przekonać, to nie mówię już nic więcej. W każdym razie końcówka jest dosyć w ciekawy sposób rozwiązana, natomiast ona, tak jak mówię, niewiele, niewiele mi wyjaśniła i w sumie tylko chyba spotęgowała moją frustrację, niestety. Koncepcja tej książki jest oczywiście niezwykle istotna, ważna, ciekawa, fascynująca i widać, że Margaret Atwood patrzy na świat właśnie w sposób niesamowicie przenikliwy i wnikliwy i jej spostrzeżenia są na pewno skłaniające do przemyśleń. Ale niestety ta książka po prostu chyba nie była dla mnie. Ja potrzebuję nieco więcej mieć podane na tacy, żebym mogła w ogóle sobie jakikolwiek obraz po prostu ułożyć tej historii, a tutaj no nie mogłam. Kolejna książka. Jestem strasznie podekscytowana, jak o niej mówię ostatnio. Za każdym razem, kiedy ktoś mnie pyta o jakąś książkę do polecenia, to mówię Znachor. I ja przeczytałam tę książkę pod wpływem właściwie obejrzenia filmu przed którym się wzbraniałam dosłownie rękami i nogami przez lata, bo ja myślałam, że to nie będzie totalnie coś dla mnie. Ja nie przepadam za filmami polskimi to już w ogóle. No i po prostu jakoś tak byłam nastawiona do tego bardzo, bardzo źle i podchodziłam do tego jak pies do jeża, a zupełnie niepotrzebnie, bo film był wspaniały, naprawdę myślę, że obejrzę go w swoim życiu jeszcze nie raz. I wiem już teraz, dlaczego wiele, wiele osób tak bardzo ten film poleca, bo jest przepiękny. Pokrótce o fabule. Jest to historia doktora Wilczura, który jest znanym i cenionym lekarzem. No i w rocznicę ślubu niestety okazuje się, że jego żona go opuściła wraz z ich małą córką. I w wyniku niestety pewnych bardzo nieszczęśliwych wypadków doktor Wilczur zostaje napadnięty i traci pamięć. I później już jako Antoni Kosiba, z taką swoją trochę wymyśloną w ogóle tożsamością, błąka się no, po świecie, można powiedzieć, i ma się różnych zajęć i po prostu próbuje jak najlepiej przeżyć to życie właściwie, które było mu dane na nowo. Absolutnie nie pamięta, kim jest, nie pamięta nic ze swojego poprzedniego życia. Pracuje we młynie i okazuje się, że z jakiegoś powodu potrafi pomagać chorym ludziom. Jest też drugi wątek, taki no właściwie romantyczny, między Marysią a Leszkiem. Marysia to jest dziewczyna, która mieszka w pobliskiej wiosce. Jest to też bardzo, bardzo ważne dla tej historii wątek. Ja go lubiłam trochę mniej, chociaż w filmie w ogóle mi on nie przeszkadzał i lubiłam go tak samo po prostu z tym wątkiem Antoniego Kosiby. Ja znałam fabułę, a mimo wszystko bardzo mi się to przyjemnie czytało. Przyniosło mi to takie spełnienie literackie, ponieważ ja się nie spodziewałam, że Dołęga Mostowicz okaże się autorem, który tak mnie oczaruje swoim językiem. Naprawdę to jest uczta dla duszy, bo każde zdanie jest tak piękne. Jeżeli macie ochotę po prostu poobcować z piękną polszczyzną, to ja Wam bardzo serdecznie polecam Znachora, bo to jest naprawdę coś przepięknego. Nasz język w tej książce wybrzmiewa tak pięknie, jak mało gdzie. Warto też wspomnieć o tym, że film jest bardzo wierną adaptacją tej książki, co mi się akurat bardzo podobało, więc myślę, że Dołęga Mostowicz to jest ktoś, kogo ja mogę na pewno polecić, jeśli chodzi o polskie klasyki, i pewnie będę chciała jeszcze przeczytać kontynuację tej historii, czyli Doktor Wilczur. Chyba się tak nazywa ta książka. Przeczytałam też ciekawą młodzieżówkę, mianowicie Gniew i świt, i to też jest książka z mojej listy na ten rok. I w sumie jestem bardzo zaskoczona, bardzo pozytywnie. Ja wiem, że to jest Dosyć taka wtórna jednak młodzieżówka z powtarzalnymi motywami, które już wszyscy bardzo dobrze znamy. Ale coś w niej było takiego świeżego, co sprawiło, że ja się bawiłam po prostu fenomenalnie. To jest fantastyka z wątkiem romantycznym, bardzo mocno rozwiniętym. Fabuła trochę nawiązuje do baśni Tysiąca i jednej nocy. Ona jest osadzona w klimatach arabskich i być może to było to, co mi się tak w tej książce podobało, bo po prostu było nowe i było takie jakieś oryginalne. Wykonanie jest przyzwoite. Ta książka naprawdę nie posiada, moim zdaniem oczywiście, niczego, czego już nie znamy, więc nie jest jakoś bardzo oryginalna, ale jako rozrywka na kilka wieczorów sprawdziła się po prostu świetnie. Była odpowiednio wciągająca, była tajemnicza. Ja bardzo chciałam rozwikłać całą tą sprawę, dlaczego ten kalif codziennie morduje swoją nową żonę. I to wszystko naprawdę dostarczyło mi ogromu rozrywki, bardzo dobrej. Jest to, tak jak mówiłam, powtarzalna zupełnie historia, ale ubrana była w tak jakąś zgrabną właśnie fabułę, że świetnie się przy niej bawiłam. Na tyle świetnie, że kupiłam sobie drugi tom, który jest niestety tylko po angielsku wydany, czyli The Rose and the Dagger. To jest dylogia, więc na szczęście tym tomem zakończyłam tę historię. Ta część jest zdecydowanie gorsza, niestety. Wprowadza nowe wątki, które generalnie średnio mnie interesowały. Liczyłam na to, że w tej części zostanie wyjaśniony wątek magiczny, który niestety był potraktowany bardzo po macoszemu i ja się spodziewałam, że to będzie o wiele bardziej jakaś tam zawiła i pogłębiona historia. Niestety, był to dosłownie liźnięty temat i zostawił mnie z ogromnym niestety niedosytem. Było tutaj też kilka dość absurdalnych wydarzeń i niektóre rozwiązania to były typowe deus ex machina, czyli nie wiem, jak wybrnąć z tej sytuacji, więc wprowadzę tutaj teraz wątek, o którym nigdy wcześniej nie było mowy i tak to jest załatwione. To mi totalnie przypomina Cień i Kość i to był chyba zarzut, to był największy zarzut względem tej książki i mogłabym w ten sposób podsumować całą tą trylogię, dlaczego ona mi się tak nie podobała. Niestety końcówka jest kiepskim punktem tej książki i ona była dosyć jakaś taka pospieszona. Po pierwsze, ona była tak napisana, że ja nie do końca w ogóle zrozumiałam, co się stało, więc musiałam trochę najpierw poczytać w internecie, czy ja może po prostu nie zrozumiałam po angielsku. Ale okazało się, że zrozumiałam, tylko po prostu tak to było aż tak proste i aż tak bardzo absurdalne. Z drugiej strony ona była zwyczajnie niesatysfakcjonująca, już pomijając sposób napisania. Dlatego jako całość te dwie części mogę Wam śmiało polecić, bo to jest świetna rozrywka. Główna bohaterka oczywiście też należy do tych takich silnych babeczek, hej do przodu, No i trzeba przymknąć oko na to, że ona po prostu czasami jest chamska i tyle. Ale o tego typu bohaterkach to ja chyba kiedyś powiem szerzej, bo one zaczynają być wszystkie bardzo do siebie podobne i jednak mają coś, co mnie wkurza. Ale no, tak jak mówię, kiedyś o tym opowiem więcej. Natomiast jako druga część to ta książka naprawdę jest o wiele, o wiele gorsza, a szkoda. A cała historia jest całkiem spoko, więc polecam sobie spróbować. W audiobooku przesłuchałam też książkę, która zupełnie niespodziewanie, myślę, że stanie się taką ważnym kamieniem milowym w mojej czytelniczej historii. Mówię tutaj o Czy mogę Ci mówić, mamo? Pani Agaty Komorowskiej. To jest osobista historia pani Agaty, która jest matką dwójki swoich biologicznych dzieci oraz dwójki dzieci adoptowanych. No i to jest właściwie historia adopcji jej najstarszego syna. Ja po nią sięgnęłam zupełnie przypadkiem tak naprawdę, bo szukałam sobie jakiegoś audiobooka lekkiego. No i akurat widziałam tę książkę na BookBeat i pamiętałam, że Tola z kanału Zaksiążkowane też ją polecała. No i stwierdziłam, że po prostu spróbuję i nie podchodziłam do niej zupełnie z żadnymi oczekiwaniami, a nawet myślałam, że być może po prostu ją przerwę, bo ten temat adopcji zupełnie mnie nie interesował na tamten moment. Jakby on nadal nie leży w jakimś kręgu moich dużych zainteresowań, ale nie sądziłam. Nigdy bym nie przypuszczała, że ta książka zrobi ze mną to, co zrobiła. Ta książka właściwie to jest opowieść o procesie wchodzenia tego chłopca, Michała, w nową rodzinę, a także później ten cały proces adopcyjny wraz z wszystkimi rozprawami sądowymi i tak dalej, i tak dalej, tym wszystkim, przez co musiała ta rodzina cała przejść. Jak możemy się domyśleć, nie była to w żadnej mierze historia prosta. Ona była naszpikowana wręcz problemami. I myślę, że ta książka dla mnie osobiście odkryła tak wiele problemów systemowych, ale także po prostu takich czysto ludzkich, ile w ludziach jest czasami, no nie wiem nawet czego, przekory, złośliwości takiej w czystej postaci. To było niesamowite. Prawdopodobnie dla kogoś, kto w jakiś sposób się interesuje tematem adopcji, to być może to nie było jakby nic odkrywczego, ale dla mnie osobiście to była książka bardzo odkrywcza i bardzo wiele się z niej nauczyłam. Ona mi dostarczyła ogromu frustracji, niestety. Z jednej strony na te wszystkie takie papierologiczno-biurokracyjne sprawy. Jak to wygląda, dlaczego właściwie tak jest, że to bardzo często zależy od przypadku. Ale przede wszystkim jednak frustracja opierała się na tym, jak bardzo ludzie, czynnik ludzki może utrudnić bardzo już skomplikowaną Skomplikowany proces adopcyjny. I jak wiele zależy od człowieka i od tego, czy on chce po prostu nam pomóc, czy z jakiegoś powodu chce nam podkładać kłody pod nogi. Niesamowicie mnie ta książka wciągnęła, co, tak jak wspominałam, ogromnie mnie też zaskoczyło. Wracałam do tego audiobooka trochę jak do swoich bliskich, bo ja się bardzo emocjonalnie zaangażowałam w tę historię. Niesamowicie kibicowałam bohaterom, znaczy no wiadomo, tym ludziom, bo to nie są żadni bohaterowie fikcyjni. Nie mogłam się po prostu od tego oderwać. Nieraz też uroniłam łzę. I w ogóle dla mnie postać pani Agaty Komorowskiej, ona jest jakąś, nie wiem, kosmitką po prostu. To, jak mądra była ta kobieta i ile ona posiadała w sobie cierpliwości, empatii, nie wiem, jakiejś takiej właśnie życiowej mądrości, opanowania, determinacji. Ogromne wrażenie to na mnie zrobiło i ja wiem, że ja osobiście w wielu tych sytuacjach zachowałabym się o wiele gorzej i już bym dawno wybuchła albo na własne dzieci, niestety, albo na po prostu ludzi, jakkolwiek nade mną stojących w tej sytuacji. Więc no, chyliłam czoła wiele razy przed jej postawą, przed jej wyborami. No i mogłabym tak w sumie dosyć długo opowiadać o tej książce, ale polecam Wam ją po prostu przeczytać albo przesłuchać. Bardzo serdecznie polecam, nawet jeżeli w ogóle temat adopcji jest Wam obcy, tak jak mi był. No ja na pewno zapamiętam tę historię na długo. Mam nadzieję, że w międzyczasie nie zrobiło się za ciemno, bo już słońce zaszło. Ja mam jeszcze Wam do opowiedzenia o 5 książkach, które czytałam w ramach maratonu pięciodniowego, który organizowałyśmy sobie razem z Natalią z kanału Kursywa. Tutaj Wam zrobię jakiś odnośnik do vloga, bo nagrałam o tym cały osobny film i tam macie troszkę jakby szersze recenzje tych książek. A teraz dosłownie kilka słów. Pierwszą książką był Almond. Nie pamiętam niestety autora i pewnie i tak nie umiem go wymówić. To jest historia chłopca, który cierpi na aleksytymię, a właściwie nie wiem, czy słowo cierpi to jest właściwe. Niestety ta książka niezbyt mi się podobała. Oczekiwałam czegoś zupełnie innego i myślałam, że na innym poziomie ją odbiorę, a była dla mnie zbyt, zbyt nijaka. Ja zdecydowanie oczekiwałam większych emocji. Chociaż muszę przyznać, że fabuła wcale nie należy do najprostszych. No ale to jest dosyć krótka pozycja. Myślę, że polecę Wam wszystkim, żebyście się po prostu z nią zaznajomili i zobaczyli, bo może akurat to jest coś dla Was. Ja się po prostu z tą książką niestety nie zgrałam. Druga książka to Pax Sary Pennypacker. To jest przepiękna historia przyjaźni chłopca i lisa. Myślę, że to jest taka pozycja, ona jest czasami porównywana do Małego Księcia. Myślę, że nie jest to do końca trafione porównanie, natomiast Jest tutaj przemyconych dużo, dużo takich życiowych prawd, więc ta książka jest bardzo mądra i myślę, że świetnie trafi do młodszego czytelnika. Zresztą dla starszego też będzie dobra. Przepięknie opisany świat zwierząt i to, w jaki sposób one odbierają rzeczywistość. Bardzo serdecznie polecam. Jest też druga część tej książki, którą prawdopodobnie niedługo sobie kupię, bo ja mam też dużą słabość po prostu do historii ze zwierzętami. Kolejna książka to Pożyczalscy i to jest hitowa dosłownie lektura mojej mamy z czasu dzieciństwa. Ja się chciałam z nią też zapoznać i bardzo się cieszę, że to zrobiłam. To była krótka, ale niesamowicie taka ciepła historia o małych ludzikach, którzy mieszkają pod podłogą w ludzkim domu. No, przepiękna rzecz, bardzo dobrze napisana, więc bardzo polecam i pewnie sama też będę czytać kolejne części. 7 minut po północy to była z kolei książka, która wzruszyła mnie i jakby ja się spodziewałam tego, co będzie i przygotowywałam się na to emocjonalnie i jakkolwiek, a jednocześnie po prostu była taka scena, która no, zmiotła mnie z nóg w pewnym sensie. Jest to historia chłopca i jego chorej mamy, ich relacji i właściwie też w dużej mierze relacji tego chłopca z własnymi emocjami. Uważam, że ta książka niesie ogromnie wartościowy przekaz. Bardzo serdecznie ją polecam. Ona jest też króciutka, ale bardzo treściwa. No coś pięknego, ale zupełnie, zupełnie inny kaliber niż te, które przed chwilą przytoczyłam, bo to jest zdecydowanie ciężka i smutna historia, ale niesamowicie piękna. No i zupełnie na koniec mam kryminał Agaty Christie i nie było już nikogo. Jest to moje pierwsze spotkanie z Agatą Christie i myślę, że bardzo udane. Spodziewałam się czegoś cięższego, w takim sensie cięższego do czytania i myślałam, że będę się z tym kryminałem trochę męczyć, ale w ogóle tak nie było. Może trochę na początku faktycznie było ciężko, bo poznajemy tam bardzo wiele postaci i one mi się trochę myliły, ale po przebrnięciu przez ten początek już było zdecydowanie lepiej i ta książka mnie w wielu miejscach zaskoczyła pozytywnie, bo spodziewałam się chyba czegoś mniej kreatywnego. W sumie nie do końca potrafię sformułować swoje myśli w tym momencie, dlaczego tak pozytywnie mnie ta książka zaskoczyła. Natomiast końcówka była oczywiście bardzo dobra, satysfakcjonująca, ja się niczego nie domyślałam i myślę, że nie jest to ostatnia książka pani Agaty Christie, którą przeczytam. To już koniec tego filmu, to wszystkie 11 książek, które przeczytałam w lutym. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca i ten kadr nie jest jakiś tragiczny w tym momencie. Dajcie znać w komentarzu, która z tych książek, o których mówiłam, Was najbardziej ciekawi, jeżeli jeszcze jej nie czytaliście. I będzie mi bardzo miło, jeśli kogoś z Was zainspiruje do przeczytania którejś z nich. A tymczasem już się z Wami żegnam i widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!